Nowe leki i nowe, mniej inwazyjne zabiegi. Tak wygląda dziś nowoczesna kardiologia, która coraz częściej bez otwierania klatki piersiowej pozwala leczyć i ratować życie. Kierunek zdrowie, dzień dobry. O chorobach serca, które można dziś leczyć bez użycia skalpela, porozmawiam z naszym gościem. A jest nim pan profesor Zbigniew Kalarus, kierownik Katedry Kardiologii Wrodzonych Wad Serca i Elektroterapii Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie do spotkania.
Panie profesorze, ja dzisiaj zacznę od liczb. Na nadciśnienie tętnicze choruje trzynaście milionów Polaków. Na chorobę wieńcową dwa miliony, przy czym około osiemdziesiąt tysięcy każdego roku doznaje zawału serca, a ponad sześćdziesiąt tysięcy udaru mózgu. Co te liczby o nas Polakach mówią?
Pani redaktor podała bardzo precyzyjnie te liczby, ale te liczby mówią jednoznacznie, że choroby układu sercowo-naczyniowego, w tym serca, te, które Pani wymieniła, to jest jednak wciąż epidemia wśród Polek i Polaków. To są schorzenia, które najczęściej powodują konieczność hospitalizacji naszych chorych, ale też musimy o tym pamiętać, że to jest najczęstsza przyczyna zgonów w naszym kraju.
Kardiologia w ostatnich trzech dekadach, tak by można powiedzieć, rozwinęła jednak takie metody leczenia, które w znacznym stopniu pozwalają to ryzyko zgonu zminimalizować. Które z tych metod uważa pan za kamienie milowe w leczeniu chorób serca?
Tak jak Pani powiedziała, gdzieś od trzech dekad, może nieco ponad trzy dekady, zaczął się przełom w kardiologii. To przestała być dziedzina, gdzie podawaliśmy tabletki, czekaliśmy, co się wydarzy. Weszły do naszej rutynowej praktyki klinicznej metody zabiegowe. Takim pierwszym przełomem to była, my to określamy, interwencja wieńcowa. W praktyce chodzi o to, że zwężenia uwarunkowane miażdżycą w obrębie tętnic wieńcowych możemy poszerzyć. Jak zaczynała się historia właśnie tej metody przezskórnej interwencji wieńcowej, robiliśmy to tylko balonikami, poszerzaliśmy te zmiany. Na przestrzeni lat wprowadzono stenty. No myślę, że wiele osób słyszało o, o stentach, które mogą być wprowadzane również do tętnic wieńcowych i takim ogromnym przełomem było wdrożenie tej metody leczenia u chorych ze świeżym zawałem serca. Tu należy podkreślić, że Polska była jednym z pionierskich krajów nie tylko w Europie i na świecie we wdrażaniu tej metody i tutaj jestem dumny z tego, że tym ośrodkiem pionierskim był właśnie mój szpital, w którym, w którym pracuję już od ponad trzydziestu lat. Ta metoda,
Był pan profesor przy tych wszystkich najważniejszych rzeczach, które się działy w kardiologii.
znaczy jak zacząłem pracę, to ta metoda właśnie dwa lata wcześniej została wdrożona w naszym szpitalu, w naszej klinice. Kierował tą kliniką wtedy pan profesor Stanisław Pasyk. To był twórca tej metody. I no, moje pokolenie, tak bym to określił, uczestniczyło w rozwoju tej metody. Dziś jest ona szeroko stosowana i Polska wciąż jest krajem, gdzie chorzy z zawałem w najwyższym odsetku są leczeni za pomocą właśnie tej metody i ta metoda daje najlepsze wyniki. A i to był pierwszy przełom. Kolejny w latach dziewięćdziesiątych to, co pojawiło się w kardiologii, to było również zabiegowe, interwencyjne leczenie zaburzeń rytmu serca. Ta metoda to ablacja, czyli taka składowa elektrofizjologii klinicznej, czyli diagnozowanie i leczenie chorych z zaburzeniami rytmu serca. Musimy pamiętać, że w wielu wypadkach leczenie zaburzeń rytmu serca za pomocą leków, które określamy jako antyarytmiczne, czyli mające zapobiegać arytmią, jest no, mało skuteczne.
I trzeba wtedy wdrożyć inne metody.
Trzeba wdrożyć wtedy metodę inwazyjną.
I za chwilę o nich porozmawiamy, ale wróćmy jeszcze do tego stanu serc Polaków. Jakie są właściwie największe grzechy nasze wobec naszych serc?
Myślę, że to, o czym wszyscy możemy przeczytać w mediach społecznościowych, słyszymy w telewizji, w radio, to jest tryb życia, to jest dieta, brak badań kontrolnych, kiedy możemy stwierdzić, że jest podwyższone stężenie cukru, jest wysoki cholesterol. To są te choroby, przepraszam, może to jeszcze nie są choroby, to są te stany, które mogą doprowadzić do poważnej choroby serca i naczyń. Ten tryb życia, no, wszyscy wiemy, jak, jak funkcjonują nasi rodacy. Mało ruchu, mało aktywności fizycznej. Nie jest to jeszcze na tyle modne, aczkolwiek jest coraz lepiej. Widzimy ludzi biegających, jeżdżących na rowerze. To wszystko pomaga. I oczywiście okresowe badania kontrolne, między innymi cholesterol nie boli, cholesterol zaboli za jakiś czas.
Bo cholesterol nie boli. Panie profesorze, farmakologia w leczeniu chorób serca też ma istotne znaczenie. Mówiliśmy o stentach, czyli już o tych metodach zabiegowych, ale są takie leki jak statyny, które chyba też dokonały wielkiego przełomu w tym leczeniu, a dalej są na cenzurowanym, dalej ludzie się ich boją i mówią, to zło.
Dokładnie, pani redaktor, tak jak, jak pani mówi i przyznam się, że nie wiem, skąd wzięła się w cudzysłowie zła prasa dla statyn. My dysponujemy wieloma badaniami naukowymi, które pokazują, że u chorych, którzy mają podwyższone stężenie cholesterolu, mają miażdżycę, statyny, powiem to wprost, wydłużają im życie. Trzeba je umiejętnie stosować, trzeba oceniać efekty tego leczenia, bo nie samo pobieranie statyny takiej czy innej w jakiejś dawce już jest wystarczające. Trzeba sprawdzać, czy te statyny działają w sposób wystarczający.
Czy działa?
My to określamy, czy uzyskujemy tak zwane cele terapeutyczne. Natomiast z nie do końca znanych mi przyczyn również w internecie, w mediach społecznościowych, i muszę to z przykrością powiedzieć, nawet w środowiskach medycznych, opinia na temat statyn no, nie jest najlepsza. Ja często spotykam się z sytuacjami takimi, myślę, że jeżeli mamy minutkę czasu, warto o tym powiedzieć. Pacjent, któremu zapisujemy statyny, jeśli poczuje jakikolwiek ból mięśniowy, a każdy z nas to ma, to od razu wiąże to ze statynami. Tak nie jest. Są określone badania, które należy wykonać, czy bóle mięśniowe pochodzą od statyn, bo u jednego, oczywiście u jednego, dwóch procent osób takie dolegliwości uboczne, jak przy każdym leku, mogą być.
I można to stwierdzić. Mhm.
Statyny były przełomem, e, pomimo tego, że, że ta prasa, jak, jak to określiłem, jest niedobra, ale w leczeniu dyslipidemii, jak my to nazywamy, czyli tego podwyższonego stężenia cholesterolu, dzieje się bardzo wiele. Od kilku lat są dostępne i również w Polsce w ramach programu lekowego realizowanego przez N F Z są leki biologiczne. Są, tak.
Czyli nowszej generacji.
I te leki stosuje się na przykład w iniekcjach podskórnych dwa razy w miesiącu. Oczywiście one póki co nie zastępują statyn, a stosujemy u tych chorych, u których za pomocą między innymi statyn my nie, nie jesteśmy w stanie uzyskać tego efektu terapeutycznego. Także w zakresie leczenia dyslipidemii dzieje się bardzo, bardzo wiele pozytywnego i
A kluczem jest uzyskanie z takiego stężenia cholesterolu, który będzie bezpieczny.
tak, tego cholesterolu złego, jak to określają pacjenci, a w praktyce to jak patrzymy na wyniki z laboratorium, tym naszym głównym parametrem jest stężenie cholesterolu tego L D L.
Mhm.
Oczywiście te zalecenia są różne dla osób zdrowych, to jest tak zwana prewencja pierwotna, a inne są zalecenia tych celów terapeutycznych dla osób, które już na przykład przebyły zawał. Tamte zalecenia są bardzo rygorystyczne. Korzystając z okazji, to powiem o tym. Każda osoba, która ma rozpoznaną istotną chorobę sercowo-naczyniową, na przykład przebyty zawał, powinna mieć ten cholesterol L D L poniżej pięćdziesięciu pięciu miligramów procent. I do tego trzeba dążyć.
Czyli nie ma jakiejś jednej normy cholesterolu dla wszystkich, każdemu dzisiaj ustanawia się jego własną normę.
Nie, nie.
Panie profesorze, my dzisiaj rozmawiamy też o kardiologii interwencyjnej, czyli tej kardiologii, w której dokonał się jakby największy postęp. Co ona daje przeciętnemu pacjentowi już na poziomie diagnostyki?
W jaki sposób za pomocą tych metod można diagnozować? Bo chyba E K G to już dzisiaj za mało.
No, E K G jest dzisiaj za mało, tym bardziej, że to też chyba warto podkreślić. Wielu naszych pacjentów, jak wykonujemy E K G spoczynkowe, ono jest prawidłowe, mimo że nie mają choroby serca i naczyń. Więc trzeba poszukiwać innych metod diagnostycznych, żeby jakąś określoną chorobę rozpoznać. To mogą być metody nieinwazyjne, jak na przykład monitorujemy E K G metodą Holtera przez całą dobę. Ogromnym narzędziem, o ogromnym znaczeniu są badania echo serca, jak określają to pacjenci, gdzie widzimy, jak serce się kurczy, jak jest zbudowane, jak funkcjonują zastawki. Mamy coraz nowsze narzędzia w obrazowaniu, jak tomografia komputerowa tętnic wieńcowych, jak rezonans magnetyczny. To są metody no, relatywnie nowe, rozwijające się i to bardzo. I one nam bardzo pomagają w samej diagnostyce, zanim wprowadzamy diagnostykę inwazyjną. Takim typowym przykładem jest właśnie koronarografia.
No właśnie, powiedzmy, co to jest za badanie i komu ono jest potrzebne, bo też tutaj narosło różnych niedomówień. Wiele pacjenci boją się tej koronarografii.
Koronarografia jest badaniem, które polega na uwidocznieniu w badaniu rentgenowskim i nagraniu stanu naszych tętnic wieńcowych. Tętnice wieńcowe to są te tętnice, które doprowadzają krew do serca, do mięśnia sercowego. Zwężenia w obrębie tych tętnic powodują tak zwaną chorobę wieńcową, a więc pacjent, który ma chorobę wieńcową, która jest spowodowana miażdżycą tych tętnic, na początku pojawiają się dolegliwości bólowe za mostkiem w postaciach typowych w czasie wykonywania wysiłku. Jeśli mamy progresję tej choroby, nie właściwie ją rozpoznamy i nie, nie leczymy jej właściwie, może dojść do sytuacji, gdzie te dolegliwości pojawiają się po kilku krokach albo nawet spoczynku. To już jest stan niebezpieczny, my to określamy jako stan zagrożenia życia. W skrajnych sytuacjach, kiedy dojdzie do jeszcze wytworzenia zakrzepów w tych tętnicach wieńcowych, taka tętnica może ulec całkowitemu zatkaniu, określamy to jako okluzja i to jest przyczyną zawału serca. I koronarografia poprzez podanie kontrastu do tych tętnic jest najbardziej czułą metodą, żeby rozpoznać i określić, jak ta choroba wieńcowa jest zaawansowana.
Czyli widzicie, która tętnica, mówiąc kolokwialnie, się zatkała, zwęziła i możecie wtedy...
Tak, i, i jak jest zwężona. Tak. Też jedno zdanie, jeśli mogę, żeby nasi pacjenci kojarzyli, wprowadzono w nomenklaturze w miejsce choroby wieńcowej nowe pojęcie albo nową nazwę
Tak?
To nazywa dzisiaj, nazywa się ta choroba przewlekłym zespołem wieńcowym, więc pacjenci mogą usłyszeć od swojego lekarza, że mają przewlekły zespół wieńcowy, a mówię o tym, żeby kojarzyli, jaką mają chorobę, tak.
Jaką mają chorobę? Bardzo często, żeby właśnie udrożnić taką tętnicę, zakłada się stenty, o których już dzisiaj była mowa. Wyjaśnijmy jeszcze, czym są owe stenty i jakie jest ich zadanie i czy one są nam dane na całe życie, czy takie stenty trzeba wymieniać i w ogóle jak z nimi żyć, czy one w czymś ograniczają pacjentów.
To znaczy stent jest samorozprężalną, rozprężamy na balonach coś w rodzaju siateczki, e, takiego rusztowania, które wprowadzane jest w miejsce, w którym tętnica, na przykład tętnica wieńcowa, ta w sercu jest zwężona. Poszerzamy to balonem, implantujemy, czyli rozprężamy ten stent, przywracając ten prawidłowy rozmiar tętnicy w, w miejscu, w którym była, i przywracamy przez to prawidłowy przepływ krwi, co daje prawidłowe ukrwienie i uwolnienie, uwolnienie chorego od objawów.
I krew może przepływać.
Czy stent jest na zawsze? Większość tak, ale nie chcę, żeby pacjenci tego się bali, bo po okresie kilku tygodni ten stent pokrywa się od wnętrza tętnicy wieńcowej śródbłonkiem. To praktycznie tak, jakby tego stentu nie było. To w niczym naszego pacjenta nie ogranicza. Są również dostępne, ale wielkiej furory nie, nie zrobiły tak zwane stenty biodegradowalne, które, które ulegały absorpcji. Jedyną rzeczą, ale to nie wynika z samego stentu, ale samej choroby wieńcowej, czy tego przewlekłego zespołu wieńcowego. Chory, który ma postawione takie rozpoznanie, ma implantowany stent, wymaga pewnych leków do końca życia, jak na przykład tej klasycznej aspiryny, która ma zapobiegać tworzeniu zakrzepu takiego płytkowego w tych tętnicach.
Czyli żeby się znowu ta tętnica nie zatkała po prostu.
I nie wykrzepiła, tak.
Panie profesorze, kiedy tak naprawdę te stenty się powinno zakładać? Czy jeszcze przed zawałem, czy dopiero w trakcie zawału? Kiedy jest czas na za- założenie tego stenta?
Byłoby lepiej, kiedy my zaopatrzymy tętnicę wieńcową, zanim ona się zatka, zanim dojdzie do zawału. I tak mówiąc ogólnie, wskazaniem do założenia implantacji stentu jest zwężenie, które powoduje niedokrwienie w danym obszarze tej tętnicy, do której ta tętnica doprowadza krew. I oczywiście, tak jak pani powiedziała, pani redaktor, lepiej, żeby zrobić to przed zawałem, bo zawał jest już stanem bezpośrednim stanem zagrożenia życia. Jeśli pacjent trafia do nas, do oddziału kardiologii z zawałem, no to oczywiście wykonujemy ten zabieg, otwieramy tą tętnicę, implantujemy stent, ale to po to, żeby ten zawał przerwać, żeby go ograniczyć. Jeszcze raz powtórzę, jeśli są dolegliwości, przygniata naszych pacjentów za mostkiem, to jest taki typowy objaw, wtedy należy udać się do swojego lekarza rodzinnego, do kardiologa, żeby to zdiagnozować, czy jest to niedokrwienie mięśnia sercowego. Jeżeli tak, jest ono duże, trzeba takich chorych diagnozować i leczyć inwazyjnie, czyli koronarografia i ewentualnie stent.
Panie profesorze, Pan specjalizuje się w kardiologii inwazyjnej i elektrofizjologii klinicznej. To powiedzmy teraz, jacy pacjenci do waszej kliniki trafiają? Kogo leczycie?
W naszej klinice no, znaczna część, wysoki odsetek pacjentów to są właśnie pacjenci, którzy są diagnozowani z powodu zaburzeń rytmu i zaburzeń przewodnictwa. Elektrofizjologia kliniczna zajmuje się przede wszystkim diagnozowaniem i leczeniem zaburzeń rytmu serca. Ja wspomniałem, że leki antyarytmiczne, które stosowane są u naszych pacjentów, one mają relatywnie niską skuteczność. Jest taka metoda, którą stosujemy w naszej klinice już od ponad, no już prawie trzydziestu lat. To jest metoda ablacji. To jest metoda, która polega na mm, usuwaniu arytmii przeróżnych metodami nieoperacyjnymi za pomocą specjalnych elektrod, które wprowadzamy do poszczególnych jam serca i to te miejsca w sercu, które są odpowiedzialne za wywoływanie albo podtrzymywanie arytmii, my selektywnie usuwamy.
Wy...
Najczęściej podgrzewając, mówiąc tak obrazowo, te miejsca za pomocą tych elektrod.
Panie profesorze, jacy pacjenci wymagają takich zabiegów? Bo generalnie serce bije nierówno w różnych sytuacjach. Raz za wolno, raz za szybko.
Tak.
Którzy pacjenci potrzebują takiego zabiegu jak ablacja?
To są pacjenci, tych pacjentów jest sporo, ale grupa, które jak zaczynaliśmy, wdrażaliśmy metodę ablacji w naszym ośrodku, ale też w innych ośrodkach, to były tak zwane częstoskurcze, głównie nadkomorowe, że nagle serce zaczyna bić bardzo szybko. Pacjenci mieli, czy mogą mieć wtedy przeróżne objawy do zasłabięć włącznie. Tak jak mówiłem, leczenie farmakologiczne było mało skuteczne, stąd poszukiwano jakiejś innej metody leczenia. W ostatnich latach tych chorych jest coraz mniej z tego względu, że coraz częściej w Polsce ci pacjenci są leczeni za pomocą ablacji. I teraz pacjentami, które, którzy są leczeni w, za pomocą ablacji z powodu częstoskurczu, to są dzieci. Stosujemy tę metodę coraz częściej u naszych młodych kilku, kilkunastoletnich pacjentów. W tej chwili w takiej codziennej praktyce klinicznej, jeśli chodzi o ablację, dominują dwie grupy pacjentów. To są przede wszystkim pacjenci z migotaniem przedsionków, arytmia, która jest najbardziej rozpowszechniona ze wszystkich arytmii w takiej codziennej praktyce klinicznej. Ta, ta arytmia dominuje, a kwalifikują albo wymagają leczenia za pomocą tej metody przede wszystkim osoby, które mają tą arytmię objawową. To są kołatania, na co chciałbym zwrócić uwagę, niemiarowe, czasami bardzo szybkie. To jest arytmia, która znacznie pogarsza jakość życia naszych pacjentów. W skrajnych wypadkach może doprowadzić do najgorszego powikłania, jakim jest udar niedokrwienny mózgu. I taka ostatnia grupa Chorych, których leczymy za pomocą ablacji, to są pacjenci z arytmiami komorowymi. Szczególnie my to określamy taką grupę arytmii komorowych jako arytmie złośliwe, które no, mogą w skrajnych sytuacjach nawet doprowadzić do zgonu.
Czyli serce potrafi bić w bardzo różny sposób.
Dokładnie tak.
Najgorzej chyba jak bije raz wolno, raz szybko i niemiarowo i robi co chce.
Tak jest.
Ale panie profesorze, skąd się te arytmie w ogóle biorą?
Mhm.
Zwłaszcza to migotanie przedsionków, które jest taką plagą obecnych czasów.
Praktycznie wszystkie schorzenia serca mogą doprowadzić do wystąpienia migotania przedsionków. To na przykład jest niewyrównane nadciśnienie tętnicze. Jeśli ktoś ma przez jakiś dłuższy okres czasu nadciśnienie tętnicze, może to doprowadzić do tego, że wystąpi migotanie przedsionków. To są choroby mięśnia sercowego, to są wady zastawkowe, to jest ta choroba wieńcowa, przebyty zawał. Z tych przyczyn pozasercowych należy pamiętać, szczególnie u ludzi młodych, bo tego nie mówiliśmy, migotanie przedsionków jest arytmią związaną z wiekiem. Ona ujawnia się najczęściej po sześćdziesiątym piątym roku życia i później ta częstość bardzo wzrasta z, z każdym rokiem czy z każdym, z każdym przedziałem pięcioletnim. Natomiast u osób młodych trzeba pamiętać, że migotanie przedsionków może być uwarunkowane nadczynnością tarczycy. Jeżeli trafia tak, sprawdzić, czy, czy młoda osoba, która ma migotanie przedsionków, nie ma nadczynności tarczycy.
Czyli trzeba zwracać uwagę na to w sposób szczególny. Mhm. Panie profesorze, ale muszę pana jeszcze zapytać a propos ablacji, bo do niedawna mówiono, że właściwie to nie wiadomo, czy ten zabieg się uda, czy w stu procentach uda się usunąć przyczynę tego, tej arytmii. A jak to jest dzisiaj? Czy my już potrafimy jednak ze stuprocentową albo prawie stuprocentową pewnością usuwać przyczyny arytmii?
Panie redaktor, jest dużo mitów dotyczących kardiologii, ale nie tylko kardiologii, w ogóle medycyny. Ja może powiem tak, te arytmie takie regularne, jak często skurcze, te nadkomorowe, tak mówiąc najprościej, my leczymy ze skutecznością dziewięćdziesiąt pięć procent około. Nie ma żadnej metody w medycynie, która dawałaby skuteczność stuprocentową.
Ale to i tak bardzo dużo, dziewięćdziesiąt pięć.
To jest bardzo dużo, tak, tym bardziej, że osoby po takim zabiegu, po skutecznym zabiegu wracają do pełni zdrowia, nie muszą pobierać leków. Jest to jedna z nielicznych metod, która może całkowicie wyleczyć naszych pacjentów. Jeśli chodzi o migotanie przedsionków, tutaj skuteczność jest niższa, a to wynika z tego, że to jest bardziej złożony mechanizm tej arytmii. To nie jest jeden punkt, jedno miejsce odpowiedzialne za wywoływanie tej arytmii, ale mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że zabiegi wykonywane w doświadczonych ośrodkach, a takie mamy na Śląsku, E, oprócz naszego, ale to jest przede wszystkim ośrodek e, nasz zaprzyjaźniony w Katowicach, e, Ochojcu. E, szacujemy, że ta skuteczność e, definiowana jako uwolnienie pacjenta od napadu migotania przedsionków to jest dziewięć, e, przepraszam, osiemdziesiąt, nieco ponad osiemdziesiąt procent. I ona też rośnie, ale tak jak mówię, nie jest to bliskie stu procent, bo złożoność tej arytmii jest zdecydowanie większa, ale wydaje mi się, że i tak to jest wysoki odsetek.
Panie profesorze, na zakończenie zapytam, jak zatrzymać w ogóle plagę chorób serca, jak zapobiegać i tej chorobie niedokrwiennej, o której mówiliśmy na początku, i tym arytmiom, które jednak są ze sobą bardzo powiązane.
Są powiązane, bo wiele chorób, tak jak mówiliśmy, sercowo-naczyniowych doprowadza czy skutkuje arytmiami. My pracując w oddziałach kardiologii zbieramy to negatywne żniwo. Do nas już trafiają pacjenci, którzy są chorzy i to czasami bardzo poważnie chorzy. Po to, żeby poprawić te wyniki, no niestety nie najlepsze, nie tylko w Polsce, ale, ale w całej Europie i na świecie, my musimy zacząć mówić o, o czymś, co nazywa się prewencja pierwotna. Czyli, i to już dotyczy dzieci i młodzieży. Najprościej aktywność fizyczna, dieta, okresowe już w wieku dorosłym, kontrole badań laboratoryjnych, w tym tego nieszczęsnego cholesterolu, bo pamiętajmy, że wiele chorób sercowo-naczyniowych ma predyspozycję genetyczną. Są osoby, które mają osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat, nie mają śladu miażdżycy, a są pacjenci, którzy mają no, miażdżycę w wieku czterdziestu pięćdziesięciu lat. Są osoby, które nie mają migotania przedsionków, są osoby, które mają i tam też znaczenie ma predyspozycja genetyczna. Więc te badania profilaktyczne powinny być prowadzone, przyjmuje się, że dla mężczyzn po czterdziestym roku życia, dla kobiet po okresie menopauzalnym już obligatoryjnie, po to, żeby wychwycić nieprawidłowości, jak na przykład wysokie stężenie cholesterolu, podwyższony cukier, zanim doprowadzi, i ciśnienie oczywiście, to jest, to jest bardzo ważna rzecz, zanim to doprowadzi do mm, rozwoju jakiegoś poważnego schorzenia sercowo-naczyniowego.
I ciśnienie.
Pani dyrektor wspomniała o nadciśnieniu. Robiliśmy badania epidemiologiczne w całej Polsce odnośnie częstości występowania migotania przedsionków w tej populacji Polek i Polaków sześćdziesiąt pięć lat i powyżej. Ponad osiemdziesiąt procent z nich ma nadciśnienie tętnicze. A więc to jest plaga w tej chwili. I gros tych osób o tym nie wie, bo nie mierzy ciśnienia. Ciśnienie rośnie powoli, te osoby się do tego przyzwyczajają, nie czują tego, więc oni nie szukają pomocy lekarskiej. I to też jest element właśnie badań profilaktycznych.
Czyli badamy się regularnie i to jest jedyna szansa.
Tak.
I oczywiście słynna dieta i ruch, wszyscy o tym mówią.
Główna szansa. Tak.
Dziękuję, panie profesorze. To był program Kierunek Zdrowie. Kłaniam się nisko. Maria Zawała.